Psi Patrol, zbiórka w bazie. O nie! Pan Porter właśnie wysłał nam wiadomość z góry Jake'a. Wędrowali z Alexem, ale lawina ich rozdzieliła. Everest ma klucze do wszystkich bram na górze Jake'a. Aby otworzyć bramę dla Chase'a, musi najpierw zjechać z góry na snowboardzie. Chase użyje swojego superwęchu, aby złapać trop pana Portera i Alexa. Sky będzie miała oko na całą sytuację z góry. Everest użyje swojego pługu śnieżnego, żeby uratować pana Portera i Alexa. Okej, psi patrolu, ruszajmy ku górze Jake'a i uratujmy pana Portera i Alexa. Everest. Chase. Sky. Everest. Musimy odnaleźć pana Portera i Alexa. Najpierw pomóż Everestowi zjechać z góry na desce. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Nie uda się przeskoczyć. Everest może użyć swojej liny z hakiem. Pomóż Everestowi. U- Dobra robota! Everest użył liny z hakiem. Idź dalej, aby dojść do pługu śnieżnego Everesta.
Widzisz ten znak? To wygląda na trasę snowboardową. Everest świetnie jeździ na snowboardzie. Użyj snowboardu. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Everest nie skoczy tak daleko. Potrzebujemy pomocy Sky. Wybierz... Dobrze, teraz możemy kontynuować. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Chodźmy! Pomóż Everestowi dotrzeć do bramy u podnóża góry i ją otworzyć, żebyśmy mogli uratować pana Portera i Alexa. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Której psiej umiejętności? No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk A, by pomóc Everestowi podskoczyć.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Dobrze! Everest otworzył bramę do szlaku pieszego. Teraz Chase musi znaleźć pana Portera i Alexa przy pomocy superwęchu. Chase! Chodźmy dalej! Wybierz psią umiejętność. Tak jest! Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz odpowiedni... Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. W pobliżu znajduje się... Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk A, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Perfekcyjnie! Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski. Pomóż... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu.
Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Spróbuj ponownie. Hmm. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Wybierz psią umiejętność. Udało ci się! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! Perfekcyjnie! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej mi. Pan Porter i Alex są tam. Everest musi usunąć z drogi śnieg swoim pługiem. Wybierz. Tak jest! Everest usunął śnieg i uratował pana Portera i Alexa. Bardzo się cieszę, że znowu są razem. Wszystkie złote od... Kolejny obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.
Pieski, mamy nową misję. Uratuj Jake'a na wyciągu narciarskim. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. I naciśnij przycisk A. Uratuj pana Por... Uratuj Jake'a na wyciągu narciarskim. Naciśnij przycisk A, aby...